W wiadomościach o tym, że będzie to śliska zima dla mieszkańców naszej gminy. Tereny zielone dla pokoleń zwycięzcą pierwszego budżetu obywatelskiego. Jakie zagrożenia czekają na seniorów w Namysłowie? O tym za chwilę. Na koniec powiemy o inwestycjach, które zmieniają nasze drogi. Dzień dobry, Justyna Komsa, zapraszam na premierowe wydanie wiadomości Namysłów TV. Każdy kolejny serwis będziecie mogli zobaczyć zawsze w ostatnią sobotę miesiąca. Wypadałoby powiedzieć, że zaczynamy od gorącego tematu. Ten jednak wydaje się być całkiem mroźny. W połowie listopada na rynku stanęło sztuczne lodowisko. To jednak nie koniec atrakcji, jakie już niedługo pojawią się pod namysłowskim ratuszem. Zapowiada się interesująca zima.
Z dziećmi, przyjaciółmi lub ukochaną osobą jazda na łyżwach daje wiele radości. Tu, na rynku w Namysłowie, stanęło lodowisko. Jak sprawdziliśmy, mieszkańcom pomysł się spodobał.
Coś się dzieje, miasto żyje, wieczorami ludzie mają gdzieś się spotkać, porozmawiać, pobawić się.
Rozrywka dla dzieci to jest coś fajnego.
Bardzo dobre, jakieś zajęcie dla dzieci, nie tylko komputer i komórki.
Super jest, Boże kochany, no super.
Fajnie, że powstają takie rzeczy.
Każda rozrywka, każdy sport jest zawsze mile widziany dla miasta i społeczności Namysłowa.
Można przyjść, pojeździć, spędzić czas, na ławce posiedzieć.
Super, myślę, że będzie tłok.
Nowoczesne lodowisko w centrum Namysłowa od pierwszych dni cieszy się sporą popularnością zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych. Z tej atrakcji może skorzystać każdy.
Mamy lodowisko, piękne lodowisko, które tak naprawdę przyciąga bardzo, bardzo dużą rzeszę przede wszystkim młodzieży i dzieci. Lodowisko przyjechało do nas z Hiszpanii. Jest to całkowicie nowatorski pomysł, najnowsza technologia, która jest. My jesteśmy drugim samorządem w Polsce, które to lodowisko zakupiło.
Jest duże zainteresowanie przez ostatnie 3 dni, 4 nawet. 15, 19. To jest już opór. Tak jak wstaję w okienku o 15, to o 19 schodzę dopiero.
Ja codziennie przychodzę.
I jak jest atmosfera?
No zimno, <laughs> ale fajnie.
Znaczy fajnie, bo puszczają nieraz piosenki i to taka miła atmosfera.
Uczymy się po wielu latach niejazdy, że tak powiem, może za takiego chłopaka jak syn w tej chwili, to jeszcze gdzieś tam jeździłem, natomiast teraz z powrotem nauka.
Mimo że w ostatnim czasie zrobiło się nieco mroźno, z lodowiska będzie można korzystać także w ciepłe dni.
Z tego lodowiska można korzystać w każdych warunkach. Czy 40 stopni w plusie, czy 40 w minusie, jeździmy, bawimy się. Z zakupem lodowiska, czyli tafli, Band, które są. Udało nam się jeszcze wynegocjować w tej cenie kolumny, światła, a do tego specjalne takie urządzenia do nauki jazdy, które są dla dzieci.
Świąteczna muzyka i liczne atrakcje wpływają na klimat i dobre samopoczucie osób korzystających z lodowiska. Rynek został ożywiony, a wkrótce będzie tętnił życiem jeszcze bardziej. Świąteczna muzyka, kolędowanie, grzane wino to tylko namiastka tego, co będzie się działo podczas jarmarku bożonarodzeniowego.
Przede wszystkim staną tutaj takie stragany handlowe. Będzie się na tym jarmarku odbywała sprzedaż najróżniejsza, oczywiście związana tematycznie z tym okresem przedświątecznym i świątecznym. Będzie można skorzystać z licznych karuzeli, również z namiotów, w którym będą się odbywały weekendowe warsztaty właśnie dla najmłodszych.
Miejmy nadzieję, że na jarmarku bożonarodzeniowym zagości prawdziwie świąteczna atmosfera.
Mieszkańcy Namysłowa zdecydowali, że to właśnie projekt o nazwie Tereny Zielone dla Pokoleń zostanie zrealizowany dzięki pieniądzom pochodzącym z budżetu obywatelskiego. Okazuje się, że możliwe będzie zrealizowanie także innego wspieranego przez mieszkańców projektu.
Budżet obywatelski to pula pieniędzy wydzielona z miejskiego budżetu, na którą wpływ mogą mieć bezpośrednio mieszkańcy. W ten sposób świadomie uczestniczą w procesie zarządzania gminą i realizują najbardziej potrzebne w swoim otoczeniu projekty. W pierwszym w historii Namysłowa budżecie obywatelskim przeznaczono na zwycięski projekt 50 tysięcy złotych.
Budżet obywatelski powstał po to, otworzyliśmy taką możliwość, żeby przede wszystkim zaktywizować mieszkańców i dać taką możliwość autentycznego, realnego decydowania o pieniądzach w gminie i o inwestycjach w gminie. Największa ilość zadań, która została zgłoszona, to zadania związane z budową właśnie placów rekreacyjno-wypoczynkowych.
Dzięki burmistrzowi Kruszyńskiemu mamy budżet obywatelski. Skromny, bo skromny, ale na początek 50 tysięcy wystarczyło. Wystarczyło duże zaangażowanie pośród rad osiedla.
Mieszkańcy Namysłowa mogli poprzez zarządy osiedli zgłaszać swoje projekty do miejscowego budżetu obywatelskiego. Spośród 17 zgłoszonych wniosków 14 spełniło kryteria formalne. W głosowaniu mieszkańców wygrał projekt osiedla nr 3 w Namysłowie zatytułowany Tereny zielone dla pokoleń.
To nie będzie tylko ta jedna działka, na terenie której się znajdujemy. Jest jeszcze to jedna działka, która znajduje się po drugiej stronie ulicy 1 Maja, na której zostaną ustawione urządzenia. Nasi milusińscy będą mogli tutaj znaleźć miejsca zabaw, będą tutaj dla nich zestawy zabawowe, zabawy sprawnościowe. Osoby aktywne będą mogły skorzystać z miejsc do gry w siatkówkę, w koszykówkę.
Dodatkowo Młodzieżowa Rada Miejska zdecydowała o przyznaniu własnych środków na budowę parku do street workoutu, który zajął drugie miejsce w głosowaniu mieszkańców.
40 tysięcy złotych. Przekazaliśmy je na budowę Parku Street Workout. Jest to park taki dosyć nowoczesny, na którym będą młodzi ludzie mogli ćwiczyć z masą własnego ciała.
Sukcesem projektu była liczba zaangażowanych osób. Namysłowianie głosowali zarówno w wersji papierowej, jak i elektronicznej, sygnalizując w ten sposób swoje oczekiwania odnośnie inwestycji, które powinny być zrealizowane w gminie.
Pozwoli nam zrealizować wiele inwestycji, o które osiedla, rady osiedla, jak i sami mieszkańcy ubiegają się przez lata. Pozytywnie odebrany przez mieszkańców, o czym świadczy sama frekwencja udziału w budżecie obywatelskim.
W głosowaniu uczestniczyło sporo namysłowian, bo blisko 19%, 13 tysięcy osób uprawnionych do głosowania zagłosowało nad projektem, który wygrał właśnie na tym osiedlu.
Projekty, które nie zdobyły pierwszego miejsca, także mogą zostać zrealizowane, tyle że z nieco mniejszym budżetem. Burmistrz zobowiązał się do przekazania na rzecz inwestycji na każdym z 6 osiedli namysłowskich kwotę 10 tysięcy złotych.
Zmieniamy temat. Bezpieczeństwo seniorów, przemoc w rodzinie oraz lokalne zagrożenia. Wokół m.in. takich tematów toczyła się debata społeczna, w której udział wzięli namysłowianie oraz policjanci z Komendy Powiatowej Policji. O przebiegu tego spotkania opowie nasz reporter.
Porządek publiczny i bezpieczeństwo seniorów to temat debaty, podczas której mieszkańcy Namysłowa mogli dyskutować z przedstawicielami władz i instytucji. Wszyscy uczestnicy spotkania mieli okazję wyrażania opinii oraz zgłaszania propozycji, które mogą w przyszłości poprawić bezpieczeństwo.
Bardzo cieszymy się, że doszło dzisiaj do takiej debaty, do spotkania, ale już od dłuższego okresu czasu prowadzimy aktywnie współpracę z naszymi seniorami.
Debata jest potrzebna, tematyka uważam, że jest taka bardziej rozległa, nie tylko seniorzy. Będą, a kogo nie ma, no po prostu niech żałuje i nie narzeka, że nie ma wpływu na nic.
Wszystkie zgłaszane podczas spotkania uwagi zostaną przeanalizowane przez policjantów, aby jak najskuteczniej pomóc mieszkańcom powiatu namysłowskiego.
Chcemy, żeby to poczucie bezpieczeństwa nie wypływało tylko od nas, to jest bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców naszego powiatu i bardzo fajną rzeczą jest to, że aktywnie włączają się w tą naszą debatę.
Często jest tak, że ludzie zwracają się nie tylko do nas jako do radnych, ale bezpośrednio do policji, do komendanta Straży Miejskiej z uwagami. Bardzo dobrze się nam współpracuje.
Od ludzi zależy, czy będą chcieli szukać tej pomocy.
Pomocy nie tylko po przykrym zdarzeniu, ale także w zapobieganiu i profilaktyce przeciw najczęstszym problemom, niebezpieczeństwach na drodze, przemocy w rodzinie czy też oszustwom na wnuczka.
Przypominają o bezpieczeństwie, żeby uważać, żeby nie otwierać nikomu drzwi.
Wskazujemy na możliwości Jak można temu zaradzić?
Również informujemy o tym w naszych gazetkach miejskiej i powiatowej.
Jak zapobiegać niebezpieczeństwom? Co zrobić, gdy staniemy się ofiarami przestępstwa i gdzie można otrzymać określony rodzaj pomocy? Kiedy znamy odpowiedzi na te pytania, poradzimy sobie w każdej trudnej sytuacji.
Uważam, że jeżeli ktoś chce jakąś poradę czy coś, to wie, gdzie powinien się zgłosić.
Myślę, że już świadomość społeczeństwa jest taka, że wiedzą, do kogo się zwracać, bo mamy te zgłoszenia.
Wydaje mi się, że każdy w miarę swojej ich możliwości próbuje realizować swoje zadania.
I na pewno czujność i współpraca z policją przynosi efekty. Jeżeli coś nas niepokoi, jeżeli widzimy faktycznie, że coś zagraża naszemu bezpieczeństwu, nie zastanawiamy się, powiadamiamy.
Zachęcamy do aktywnego uczestniczenia w przyszłych debatach, bo każdy z nas ma realny wpływ na to, by wszyscy w Namysłowie czuli się bezpiecznie.
Mieszkańcy ulicy Fabrycznej doczekali się już końca jej remontu. Okazuje się, że istnieje szansa na poprawę stanu również innych osiedlowych dróg. Szczegóły tych inwestycji poznacie w naszym materiale.
Nowe chodniki, nawierzchnia i nowoczesne LEDowe oświetlenie. Tak po remoncie wygląda ulica Fabryczna. Dzięki dofinansowaniu z budżetu państwa samorządy mogą remontować ważne dla lokalnych społeczności drogi.
To jest bardzo długo oczekiwana inwestycja i ona jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców. To jest odcinek drogi, który łączy drogę krajową nr 39 z drogą powiatową przy ulicy Łączańskiej. To jest droga do szkoły, do osiedla mieszkaniowego, również do zakładów pracy. To jest droga ważna dla mieszkańców, dla przedsiębiorców, dla miasta również, bo ona prowadzi na tereny inwestycyjne.
Remont ulicy potrwał planowo 6 miesięcy i kosztował 982 tysiące złotych, z czego połowa to popularna schetynówka, czyli dotacja z ministerstwa.
To jest droga, która dzisiaj możemy powiedzieć, że jest jedną z najnowocześniejszych dróg w Namysłowie. Wcześniej to była droga przez kilkadziesiąt lat, która prowadziła na tym odcinku od drogi krajowej do zakładu pracy chronionej. Ona była złożona z płyt betonowych. Tak było przez wiele, przez wiele, wiele lat. Dzisiaj to jest nowoczesna droga, która ma 6 metrów szerokości, która ma chodniki po obydwu stronach, która ma nowe oświetlenie, odwodnienie, inteligentne przejścia dla pieszych.
Polegający na zastosowaniu innowacyjnych sygnalizatorów przy pasach, które ostrzegają kierowców, jeśli zbliżają się do nich piesi. Jednak wiele ulic na osiedlu numer 3 tych standardów nie spełnia. Na przyszły rok są zaplanowane remonty dróg, których stan pozostawia wiele do życzenia.
To będzie ulica Kombatantów, ulica Wileńska, ulica Orląt Lwowskich, ulica Kresowa, ulica Wschodnia i ulica Lwowska. Nie mają praktycznie żadnej nawierzchni, są to nawierzchnie gruntowo-tłuczniowe.
Nie mają chodników, nie mają odwodnienia, nie mają oświetlenia.
Warto wspomnieć, że remont drogi to przede wszystkim utrudnienia w ruchu dla jej użytkowników, czyli okolicznych mieszkańców.
Staraliśmy się, żeby mieszkańcy mieli jak najmniej problemów z dojazdem. Nie zawsze to może się udaje, ale podzieliliśmy to na kilka etapów, także wyłączaliśmy ulicę cząstkowo.
Tak też pewnie będzie przy kolejnych projektach, które już wkrótce. Jednak warto pamiętać, że remonty dróg to inwestycja w wygodę i bezpieczeństwo.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Was w listopadzie. Pamiętajcie, że na kolejne wydanie Wiadomości Namysłów TV zapraszamy już pod koniec grudnia. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.